O mój Boże, z ortografią to pomoże. Dzisiaj cały dzień powtórki snuje się po domu z ortografią problem wielki. Włosy rwą nauczycielki! Gdzie U zamknąć, gdzie otworzyć, jak poprawnie zdanie złożyć. Nie wiem tego, choćbym chciała, dziś dyktanda będzie pała.
Siedemnastka dobra szkoła, na dyktando dzisiaj woła, a ja myślę, co ja zrobię, przecież nie poradzę sobie, jeśli pójdę, pożałuję, bo dostanę znowu dwóje.
O mój
Boże, o mój Boże, z ortografią kto pomoże.
Nagle pomysł w głowie świta, wszak nie jestem w chemii ubita. Złożę w rymy te zasady, z którymi nie daję rady.
U z kreseczką piszę wtedy, gdy wymienia się na o, przykładowo lód, bo lody, zapamiętam sobie to!
O mój Boże, o mój Boże, z ortografią kto pomoże.
Gdy na y się U wymienia, to kreseczkę daję też. Taka sama sytuacja, gdy na A wymienne jest.
O mój Boże, o mój Boże, może słownik mi pomoże.
Ówka, ówna oraz ówry, zakończenie takich słów U zamknięte piszę znów. Lecz uczniowie, bądźcie czujni, bo wyjątek tutaj jest. Dwa wyrazy pamiętajcie, jeśli chcecie piątkę mieć. To zasówka oraz słówka, z U otwartym są to słówka.
O mój Boże, o mój Boże, tylko słownik mi pomoże. Jeszcze jedną zwrotkę mamy i zasadę taką znamy, że kto uje, nie kredkuje i rymówki te wykonuje, to u pani zapunktuje.
Chociaż trudna ortografia i czasami mamy dość, to nie warto się poddawać, nawet gdy ogarnia złość. Trzeba uczyć się jej starać, takie słówko w pamięci zatrzemy kiedyś te dyktanda.
Przestaną się w nocy śnić.
Gdy w nocy nie możesz spać i na kompie nie możesz grać, ortografia ci się śni, ortografia w ciebie drwi. Rzuć wyzwanie sobie nowe, poznaj zasady obowiązkowe. R Z piszemy zawsze wtedy, gdy wcześniej mamy takie litery. Babcia dała Gosi piękne bratki, bo jej wnuczka chciała takie kwiatki. Gdy R Z już opanujesz i na luzie swoją gumę żujesz, pomyśl, bracie, co ci głowę suszy, opanuj pisownię Z i do góry uszy. Z piszemy zawsze wtedy, gdy wymienia się na takie litery. Grześ dziś Hałasuje, źle się zachowuje. Gdy zasady te już opanujesz, uwierz mi, bracie, dobrze się poczujesz. Teraz jesteś uczniem na plusie, a piąteczki siedzą w librusie!
Wszystkie litery wirują przed oczami, a moje myśli z ortografami. Moje uczucia się buntują, D T U kreskują ciągła pisownia. Dźwięcznych, spółgłosek, dźwięcznych, bezdźwięcznych. O jeszcze proszę, kiedy piszemy wielką literą? Pytanie sobie zadaję to. Początek zdania prawie własnego, nazwy imienia dajesz to. Liczebnik, mianownik, może celownik. To deklinacja nie daje spać. I jeszcze kiedy robimy wyraz, piszemy z on, może on, czy może e, czy jednak m. To ortografia trudna zabiła, nie daje ciągle odpocząć mi. Nie wiem co robić, nie wiem co pisać. Byłoby dobre, to mi się śni.
Ortografia super sprawa, dla niektórych to zabawa. Jeśli cię nie wkręca, nie, to z polskiego wypisz się, odrobinkę poucz się i z piątkami lecisz, ej, i polubisz polski, ej, że nie musisz uczyć się, z lekcji dużo wyniesiesz, blacha, blaszka, grosze, groch, nauka zabawą jest oh yeah, oh yeah, oh yeah. Poducz się, wyjdzie ci na korzyść, poducz się, wyjdzie ci na korzyść, poducz się, wyjdzie ci na korzyść, ej. Mowy przez R Z to chyba jakiś grzech, jeśli mówisz, że gdzieś spada w które samo, samo we, gdy gadasz o Bałtyku i pływaniu. Zaraz S R Z. Nie myl tego w Polsce? Nie, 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 bo dla Polski to jest grzech. Nie myl tego w Polsce, nie, bo dla Polski to jest grzech. Na kartkówkach i sprawdzianach ortografia pomijana, wszystkie błędy poprawiane i jedynki zaliczane. Lepiej ortografię znać, niż nie umieć pisać. Podsumuję ci ten rap. Ortografia jest ważna, lepiej ją umieć, co nie, niż z polskiego pałę mieć. Lepiej ją umieć, co nie, niż z polskiego pałę pałę mieć. Dwójka, trójka to jest progres, czwórka, piątka to jest super, szóstka wyśmienita, nie?
Ortografią bawię się. Dwójka, trójka to jest progres, dwójka, piątka to jest super, szóstka wyśmienita, nie? Ortografią bawię, bawię się. A więc tak, to był właśnie mój rap.
Hej ziomale, ortografię znacie? Jeżeli nie, to wam wytłumaczę. Wymieniam zasady słówek napisanych, U z kreską skośną na O wymieniane. W naszej ortografii R Z się rymuje z literami B, P, D, T, G, K, C, H, J i W. Rap ten komponuję, by omijać błędy, za które pani nam oceny zmizuje. Ortografia nasza, ty nam tak potrzebna. Kto się nie pojmuje, błędów oprętuje. Ja cię chcę pojmować i znać te zasady, gdy w pisowni twojej C H pisać mamy. To najczęściej G, Z, Z i Ż z kropką wymieniamy. Słowa tej piosenki dzisiaj wam rapuję. Wymienne wyrazy dobrze komponuję, bo chcę w przyszłości z rapem iść przez życie, by z językiem polskim być na samym szczycie. Yo!